W dzisiejszym filmie zobaczysz 10 szkodliwych przyzwyczajeń, których większość ludzi nie widzi u siebie, a które niszczą ich relacje i skuteczność w porozumiewaniu się z innymi. Obejrzyj ten film do końca i jeśli któreś z nich zobaczysz, to natychmiast je wyeliminuj, bo ogromnie wpłynie to na Twoją skuteczność i Twoje relacje z innymi ludźmi. Bądź przy tym uważny, bo niektóre nawyki są bardzo nieoczywiste, a przy tym szalenie zdradliwe. Zanim powiemy sobie o konkretnych nawykach, zwróć uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Większość z nas wykształciła swoje wzorce komunikacji w dzieciństwie i w młodości, obserwując rodzinę, przyjaciół, nauczycieli. Niektóre z tych wzorców służyły nam dobrze w przeszłości. Może jako dziecko nauczyłeś się przerywać rozmówcy, bo inaczej nigdy nie dopuszczano cię do głosu. Może przyzwyczaiłeś się do używania sarkazmu, bo tak radziłeś sobie z trudnymi sytuacjami w szkole. Problem w tym, że te same nawyki, które kiedyś być może były pomocne, teraz mogą poważnie utrudnić ci życie. Sama się o tym przekonałam niejednokrotnie, choćby w tym względzie, że przez lata przyzwyczaiłam się do kończenia zdania za innych. W końcu w przeszłości wydawało mi się, że to był znak zaangażowania w rozmowę i dobrego wzajemnego zrozumienia, że w ten sposób pokazywałam komuś, jak dobrze go rozumiem. Oduczyłam się tego szybko, gdy uświadomiono mi, że ktoś odbiera to jako wyraz lekceważenia i braku zainteresowania tym, co ma do powiedzenia rozmówca, a wcale nie jako coś fajnego i coś, co miałoby nas do siebie zbliżać. Ba, może być odbierane nawet jako wyraz tego, że kogoś traktuje się z góry. Mnie mocno zmobilizowało to wtedy do przyjrzenia się moim nawykom komunikacyjnym, a nawet więcej, przeanalizowania ich pod kątem tego, czy naprawdę wysyłam nimi właściwy sygnał, taki jaki chciałabym wysyłać. Dlatego ty też przyjrzyj się uważnie, bo tymi nawykami niechcący nawet możesz sobie konkretnie szkodzić. Przejdźmy teraz do konkretnych zachowań, które mogą szkodzić twojej komunikacji. Pierwszy, powszechny w naszym społeczeństwie nawyk to automatyczne doradzanie. To jeden z najbardziej podstępnych nawyków, bo znów wydaje nam się, że pomagamy. Ktoś dzieli się z tobą problemem, a ty od razu przechodzisz w tryb doradcy, eksperta i mówisz: powinieneś zrobić to i to, na twoim miejscu ja bym zrobił to czy tamto. Wyobraź sobie taką sytuację. Twoja przyjaciółka opowiada ci o problemach w pracy. Zanim skończy drugie zdanie, ty już mówisz: musisz porozmawiać z szefem, koniecznie zaktualizuj swoje CV, a najlepiej to zacznij szukać nowej pracy. Wydaje ci się, że pomagasz, prawda? A teraz spójrz na to z jej perspektywy.
Przyszła do ciebie, bo potrzebowała się wygadać, uporządkować myśli, może uzyskać wsparcie emocjonalne. Zamiast tego otrzymała listę zadań do wykonania, które tylko zwiększyły jej poziom stresu. W książce Sukces w relacjach międzyludzkich, którą już wielokrotnie Ci polecałam i polecam nadal, zresztą znajdziesz ją też w naszej księgarni, link oczywiście na dole w opisie. Więc w tej książce jest taka wspaniała zasada. Nie udzielaj konsultacji bez zlecenia. Za darmo owszem, ale nie bez zlecenia, czyli bez wyraźnego zaproszenia do tego ze strony swojego rozmówcy. Oczywiście to jest zasada ogólna, bo jeśli jest stan zagrożenia życia albo zdrowia, albo masz z kimś taką bliską relację, że macie permanentnie otwarty kanał doradzania sobie nawzajem, no to nie ma problemu. Ale jeśli żaden z tych przypadków nie zachodzi, to nie wskakuj od razu w tryb doradcy, nie wtrącaj się, bo nie tylko możesz przez to stworzyć emocjonalny dystans i zbudować barierę w komunikacji, ale też doprowadzić do utraty zaufania. Co więcej, ten nawyk często prowadzi do sytuacji, w której ludzie zaczynają unikać z nami trudniejszych rozmów. Słyszałam, jak ktoś w nawiązaniu do takiego doradcy powiedział: nie mogę z nią rozmawiać, bo to akurat była kobieta, nie mogę z nią rozmawiać o problemach, bo ona zawsze wie lepiej, co powinnam zrobić. To jasny sygnał, że taki nawyk doradzania skutecznie zabija autentyczną komunikację. Jak to zmienić? Zamiast automatycznie przechodzić w tryb doradcy, zacznij od prostego, jak się z tym czujesz lub co według Ciebie byłoby najlepszym rozwiązaniem. Dopiero gdy ktoś wprost poprosi Cię o radę, możesz ją zaproponować, ale zazwyczaj najlepiej nadal rób to w formie sugestii niż gotowego rozwiązania. Drugi nawyk, którym bardzo sobie szkodzisz w komunikacji z innymi ludźmi, to nadmierne używanie słowa ale. To małe słowo, takie niepozorne trzy literki, potrafi przekreślić wszystko, co zostało powiedziane wcześniej. Świetnie się dzisiaj prezentujesz, ale następnym razem może wybierz inny kolor. Doceniam Twój wkład, ale można to było zrobić lepiej. Świetnie poradziłeś sobie z tym klientem, ale następnym razem musisz być bardziej przygotowany. Każda pochwała, każde uznanie może być natychmiast przekreślone tym jednym słówkiem. Ten nawyk niszczy komunikację na kilka sposobów. Po pierwsze, unieważnia wszystko, co zostało powiedziane przed ale. Ludzie zapamiętują głównie to, co następuje po tym słowie. Po drugie, tworzy atmosferę ciągłej krytyki. Nawet pozytywny feedback traci swoją wartość przez te z pozoru małe trzy literki. Po trzecie, zmniejsza motywację. Ludzie przestają dostrzegać swoje sukcesy, skupiając się na ale, A po czwarte, buduje mur nieufności. Rozmówcy zaczynają się zastanawiać, kiedy pojawi się kolejne ale. Tych powodów można wymieniać jeszcze więcej. Przyjrzyj się, czy i ty nie masz podobnego nawyku i natychmiast popracuj nad jego wyeliminowaniem. Jak to zmienić, jak nad tym popracować? Zamiast używać ale, spróbuj rozdzielić wypowiedzi. Na przykład, świetnie poradziłeś sobie z tym klientem, w przyszłości możemy popracować jeszcze nad lepszym przygotowaniem. Albo używać i. Doceniam Twoją inicjatywę i zastanówmy się, jak zrealizować to w odpowiednim momencie. Stosować pauzę. Możesz między pochwałą a sugestią zmiany wprowadzić pauzę albo porozmawiać jeszcze o czymś innym i dopiero potem zaproponować tą sugestię zmiany. To są z pozoru małe zmiany, które mogą mieć naprawdę duży wpływ na to, jak jesteś odbierany. Trzeci nawyk trochę wiąże się z ale, choć można go robić też przy użyciu innych słów i jest na tyle rozpowszechniony i na tyle szkodliwy, że zasługuje na osobne omówienie w tym filmie. Ten nawyk to ciągłe interpretowanie na niekorzyść. To albo taka automatyczna reakcja, gdy ktoś mówi coś pozytywnego, a ty od razu widzisz i podkreślasz negatywne aspekty danej sytuacji, rzeczy lub osoby. Dotyczy to komplementów, ale też sytuacji i zjawisk, które dzieją się w twoim otoczeniu. Ale to też takie interpretowanie na niekorzyść, gdy na przykład możesz wybrać dwie interpretacje jakiejś wypowiedzi i zawsze lub zazwyczaj wybierasz tą negatywną. A do tego jeszcze robisz to zamiast albo dopytać, albo zinterpretować na korzyść rozmówcy i na korzyść waszej relacji. Uważaj na ten nawyk, bo nawet jeśli masz z natury pesymistyczne spojrzenie na świat, to zachowując się w ten sposób możesz być odbierany jak typowy dementor, czyli taka osoba wysysająca z innych energię. Bardzo łatwo, ulegając takiej tendencji, możesz wpaść w pułapkę, że wiele osób będzie łapało dystans w relacji z tobą, ba nawet nie będą chcieli zapytać co u ciebie, bo wiadomym będzie, że na pewno jest fatalnie. Nie bądź taką osobą, bo to naprawdę bardzo źle wpływa i na twoją komunikację, i na twoje relacje z innymi ludźmi. Nawyk czwarty to przygotowywanie odpowiedzi zamiast słuchania, czyli myślenie o tym, co zaraz powiesz, zamiast słuchania tego, co mówi twój rozmówca. Zdarza ci się, że w trakcie czyjejś wypowiedzi już układasz sobie w głowie, co powiesz? To jest taki klasyczny przykład pozornego słuchania i jeden z najbardziej szkodliwych nawyków w komunikacji z innymi. Nieraz widziałam takie sytuacje, na przykład na sali sądowej, gdy ktoś, słuchając wypowiedzi innej osoby, już ewidentnie układa sobie w głowie to, co zaraz sam powie. Tyle, że Takie przygotowanie odpowiedzi nierzadko skutkuje tym, że dana osoba nie uchwyci sedna problemu, bo jest tak zajęta układaniem tego, co zaraz powie, że zwyczajnie umyka jej uwadze, zwyczajnie przegapia kluczowe informacje przekazywane przez rozmówcę. Co gorsza, ten nawyk ma tendencję do eskalacji. Im częściej skupiamy się na przygotowywaniu swojej wypowiedzi, tym trudniej jest nam się przestawić na prawdziwe, autentyczne słuchanie. W efekcie nasze rozmowy stają się serią monologów, którymi wymieniamy się nawzajem i w których każda strona bardziej skupia się na tym, co chce powiedzieć, niż na zrozumieniu drugiej osoby. A przecież chyba nie o to chodzi w dobrej komunikacji, prawda? Piąty nawyk to robienie założeń albo czytanie w myślach. Jeśli zakładasz, że wiesz, co myśli lub czuje druga osoba, to ulegasz jednemu z najbardziej destrukcyjnych nawyków w komunikacji. Nie tylko pozbawiasz się dostępu do konkretnej, prawdziwej, rzetelnej informacji, pozbawiasz się możliwości poznania i zrozumienia drugiego człowieka, ale często robisz założenia, które nie mają wiele wspólnego z rzeczywistością. I co gorsza, na bazie tych założeń jeszcze podejmujesz decyzje. Czasami też takimi założeniami nakręcasz spiralę samospełniającego się proroctwa. Bo zobacz, zakładasz, że ktoś cię nie lubi, więc zachowujesz się wobec tej osoby chłodno. Druga osoba wyczuwa twój dystans, no i też się dystansuje, a ty dostajesz potwierdzenie swojego pierwotnego założenia i tylko się w nim utwierdzasz. Ten nawyk robienia założeń jest nie tylko szkodliwy w negocjacjach, ale też we wszelkiego rodzaju relacjach międzyludzkich. I z moich obserwacji to jest jedna z najczęstszych przyczyn nieporozumień. A od nieporozumień do konfliktów już tylko jeden krok, malutki, bo granica jest bardzo cienka. Dlatego, jeśli masz w sobie taki zwyczaj robienia założeń, to od natychmiast naucz się albo potwierdzania, czy twoje założenia są prawidłowe, albo zamiast założeń po prostu otwartego pytania rozmówcy. Jak to zrobić? Dowiesz się na przykład z mojego filmu o aktywnym słuchaniu albo filmu o tym, jak dobrze pytać. Linki do obu tamtych materiałów oczywiście znajdziesz tutaj na dole w opisie pod tym filmem. Zamiast zakładać, zadawaj pytania, weryfikuj swoje interpretacje. Na przykład używając zdań zaczynających się od czy dobrze rozumiem, że... Albo no też nie ma nic złego w przyznaniu się do niepewności, więc możesz powiedzieć nie jestem pewien, co masz na myśli. Wyjaśnij to proszę. Gdybyś z dzisiejszego filmu miał lub miała wyeliminować w swoim życiu tylko jeden nawyk, to zachęcam Cię, żeby to był właśnie ten. Wiesz dlaczego, prawda? Szósty nawyk, który szkodzi komunikacji, to licytowanie się. To nic, mi się przydarzyło coś gorszego. Ja to dopiero mam problemy. Myślisz, że tobie źle? Posłuchaj, co mnie spotkało. To klasyczne przykłady takiego nawyku.
Ten nawyk jest szczególnie podstępny, bo często wynika z dobrych intencji. Niby chcesz pokazać, że rozumiesz sytuację drugiej osoby, że wiesz, jak to jest, ale jeśli zrobisz to nieumiejętnie, to zamiast wzmocnienia relacji, tylko ją osłabisz i jej zaszkodzisz. Jeśli masz taką skłonność do licytowania się, to twój rozmówca, druga osoba, może czuć, że umniejszasz jej uczucia i doświadczenia. Tworzysz niepotrzebną rywalizację i wcale nie okazujesz żadnego zrozumienia, nie okazujesz empatii w ten sposób. Jeśli w każdej rozmowie kierujesz światło na siebie, a nie na rozmówcę, to nie dziw się później, że nie masz z nim zbyt głębokiej i bliskiej relacji. Tu od razu nasuwają się typowe rozmowy międzypokoleniowe. To jest też niezły przykład takich sytuacji. Jeśli na problemy dziecka czy nastolatki reagujesz słowami myślisz, że tobie jest ciężko, za moich czasów to dopiero było ciężko. To nic dziwnego, że ta młoda osoba z czasem przestanie się z tobą dzielić czymkolwiek. Takim porównaniem nie budujesz żadnego mostu, tylko mur. Dlatego zapamiętaj to sobie i wyeliminuj go ze swoich nawyków. Nawyk siódmy. Ten nawyk też po części wiąże się z licytowaniem, choć nie zawsze występuje razem z nim. Ten nawyk to minimalizowanie uczuć innych osób. Nie przejmuj się tym, nie ma co płakać, to nie jest powód do stresu, nie wiesz, jak to jest, to w ogóle nie jest nic istotnego. To są takie pozornie pocieszające frazesy, które mogą wyrządzić więcej szkody niż pożytku. Takimi komentarzami często nie tylko nie pomagasz, ale też mocno możesz nadszarpnąć relacje, okazując brak zrozumienia i brak wsparcia. W końcu nikt z nas nie lubi, gdy jego uczucia są bagatelizowane, prawda? Nikt z nas też nie lubi, jeżeli stosuje się wobec niego gaslighting. O gaslightingu przeczytasz szerzej w naszej książce Wojna na słowa. Link do książki zostawię Ci na dole w opisie pod tym filmem. Zachęcam Cię, żeby tam zajrzeć, bo poznasz też narzędzia, jak sobie radzić, kiedy jesteś skonfrontowany z gaslightingiem. A co powiedzieć zamiast minimalizowania tego, co czuje druga strona? Możesz na przykład okazać zrozumienie. Rozumiem, że jest Ci ciężko. Możesz okazać empatię. To musi być dla Ciebie trudne. Możesz też zapytać o potrzeby. Jak mogę Ci pomóc? Co mogę dla Ciebie zrobić? Nie musisz od razu recenzować problemu, mówić, że jest mały, niewielki albo że nic się nie stało. W końcu kto lepiej niż druga strona wie, co tak naprawdę ona czuje? Ósmy nawyk to uogólnianie. Ty zawsze, ty nigdy, wszyscy tak robią. Te wyrażenia to prawdziwi zabójcy konstruktywnej komunikacji. Znam przypadek małżeństwa, które trafiło nawet na terapię właśnie przez taki nawyk, bo żona zawsze podczas kłótni używała zdań typu ty nigdy nie słuchasz, co do ciebie mówię, zawsze zostawiasz bałagan w kuchni, mąż się bronił podobnymi uogólnieniami, ty zawsze dramatyzujesz, nigdy nie doceniasz tego, co robię.
Więc takie nawyki mogą być naprawdę szkodliwe i warto je wyeliminować, bo one szkodzą często relacjom na wielu poziomach. Po pierwsze, wywołuje natychmiastową reakcję obronną, takie sformułowanie, bo nikt z nas nie lubi być szufladkowany. Po drugie, zniekształca rzeczywistość, bo skupiamy się na potwierdzeniu naszych uogólnień, ignorując dowody przeciwne, które mogłyby tak naprawdę podważyć wszystko, co mówimy. I po trzecie, uniemożliwia to konstruktywny dialog. Zamiast rozmawiać o konkretnej sytuacji, wpadamy w pułapkę wzajemnych oskarżeń. Jeśli zastanawiasz się, jakie zmiany wprowadzić zamiast uogólnień, to pamiętaj, żeby używać po prostu konkretów. Odwołuj się do konkretnych zdarzeń i do konkretnych sytuacji. Używaj faktów, a nie generalizacji i zwracaj uwagę na wyjątki od reguły, bo to pozwoli Ci dostrzec, że rzeczywistość jest jednak nieco bardziej złożona. Nawyk dziewiąty. Ten nawyk daje chwilowy spokój, ale długofalowo sprawia, że problemy rosną i zaczynają się piętrzyć. Ten nawyk to unikanie trudnych rozmów. Jakoś to będzie, samo się rozwiąże, nie ma co rozdrapywać, po co do tego wracać. Te pozornie niewinne wymówki mogą prowadzić do poważnych konsekwencji w naszych relacjach. Ten nawyk jest dość podstępny, bo często maskuje się pod pozorem dbania o spokój albo harmonię. Znam sytuację, gdy jeden z przełożonych przez pół roku unikał rozmowy z problematycznym pracownikiem. Argument był taki, no nie chcę psuć atmosfery w zespole. Ale gdy w końcu ta osoba została zmuszona do działania, problem już urósł do takich rozmiarów, że tą osobę trzeba było zwolnić, co wygenerowało znacznie więcej stresu i znacznie więcej kosztów. No już nie mówiąc o niepotrzebnych napięciach w zespole. Unikać trudnych rozmów można na różne sposoby, no bo mogą być uniki zarówno bezpośrednie, jak i pośrednie. Uniki bezpośrednie, czyli na przykład odkładasz rozmowę na później. Wymyślasz wymówki, udajesz, że problem nie istnieje, albo notorycznie zajmujesz się pilniejszymi sprawami. Możesz też robić uniki pośrednie, albo komunikując coś przez posłańców, albo wysyłając maile zamiast rozmowy twarzą w twarz, albo zmieniając temat, gdy pojawia się trudny wątek, ewentualnie tylko powierzchownie załatwiając sprawę. I jasne, na chwilę daje to jakiś rezultat, ale długofalowo często sprawia, że narastają konflikty, frustracje, pogarsza się atmosfera. Ale co ważne, jeśli jesteś na przykład przełożonym w jakiejś relacji czy osobą wyżej w hierarchii, to tracisz autorytet. Tracisz autorytet lidera, osoby, którą warto naśladować i w końcu nie panujesz nad sytuacją i nie potrafisz w trudnej sytuacji spojrzeć prawdzie w oczy, załatwić czegoś jak dorosła osoba. Rozmowa o rzeczach trudnych może być też bardzo cennym doświadczeniem wzmacniającym relacje, więc wykorzystaj ją jako okazję właśnie do tego. Skup się na tym, co chcesz osiągnąć, na tym, jaki ma być rezultat końcowy. A jeśli zastanawiasz się, jak przeprowadzić trudną rozmowę, no to odpowiedź na to pytanie znajdziesz w jednym z moich poprzednich filmów. Link zostawię Ci na dole w opisie pod tym materiałem. A my teraz przechodzimy do 10. nawyku. Ten nawyk to przerywanie.
To może być wchodzenie w słowo, kończenie zdań za innych, przekrzykiwanie rozmówcy albo zmienianie tematu w połowie czyjejś wypowiedzi. To jest bardzo szkodliwy nawyk i jeśli zdarza Ci się mu ulegać, no to zmień to jak najszybciej. A jeśli spotykasz się z sytuacjami, że ktoś przerywa tobie, to koniecznie obejrzyj ten film o tym, jak reagować na przerywanie. Zajrzyj też do naszej księgarni po dużo dobrej lektury. Szczególnie polecam Ci zestaw książek Relacje 2.0 i Konflikty, bo znajdziesz w nim wiele praktycznych narzędzi, które zmienią Twoje rozmowy. Powodzenia w działaniu i do zobaczenia następnym razem.